Wyobraź sobie łazienkę, dzięki której możesz obniżyć swoje rachunki za wodę i zadbać o środowisko. Aż sześćdziesiąt sześć procent wody zużywanej w domu to woda, z której korzystamy w łazience. Ponad połowę z tego stanowi woda zużywana do mycia i kąpieli w wannie czy pod prysznicem. Z myślą o środowisku i oszczędnościach wybierz prysznic zamiast wanny. Intuicyjnie pod prysznicem zużywamy mniej wody i warto to wykorzystać. Czy istnieją inne rozwiązania, dzięki którym można zmniejszyć zużycie wody podczas kąpieli bez wpływu na nasz komfort? Oczywiście, że tak. Oto rozwiązania GROHE, które pomogą Ci oszczędzać wodę w czasie kąpieli pod prysznicem. Technologie, które pomagają redukować zużycie wody, znajdziesz w naszych deszczownicach i słuchawkach prysznicowych. Wybierz wariant z ogranicznikiem przepływu GROHE EcoJoy. Dzięki niemu, w zależności od modelu, zaoszczędzisz nawet do pięćdziesięciu procent wody, nie tracąc przy tym przyjemności z kąpieli, ponieważ strumień jest tak samo wydajny. Wodę możesz oszczędzać jeszcze zanim rozpoczniesz kąpiel. Czy wiesz, że za każdym razem w oczekiwaniu na ustawienie właściwej temperatury wody pod prysznicem marnujesz nawet dziesięć litrów wody? Wybierając baterię termostatyczną, niemal natychmiast uzyskasz idealną temperaturę wody i będzie ona stała przez cały czas trwania prysznica. Nie tracisz czasu i wody na ustawienie odpowiedniej temperatury wody. Dzieje się tak dzięki technologii GROHE Turbostat, zastosowanej w bateriach termostatycznych Groterm. To świetny sposób na oszczędzanie wody. Głowica termostatyczna utrzymuje stałą temperaturę wody przez cały czas trwania prysznica. Woda nie marnuje się podczas ręcznego ustawiania temperatury w momencie, kiedy na przykład jeden z domowników odkręci wodę w innym miejscu, co powoduje wahania temperatury pod prysznicem. Co więcej, w prosty sposób możesz zatrzymać przepływ i oszczędzać wodę, na przykład podczas mycia włosów. Ponowne uruchomienie jest łatwe. Wystarczy ponownie przekręcić pokrętło, a woda o tej samej temperaturze popłynie od razu. Nie ma potrzeby regulowania temperatury od nowa. Dodatkowo przycisk GROHE EcoButton umożliwia zmniejszenie zużycia wody nawet o pięćdziesiąt procent. W GROHE czekają na Ciebie produkty, które pomogą oszczędzać wodę w łatwy i przyjemny sposób przez lata. Szukaj produktów, które zawierają w opisie GROHE EcoJoy. Wyobraź sobie łazienkę, w której każda kropla ma znaczenie. Wyobraź sobie GROHE.